No i hej, jesteśmy na półwyspie Kaliakra. Yy, no płaci się sześć lewa od osoby, od razu mówię. Yy, Półwysep Kaliakra, żeby tu wjechać, jest szlaban, jest pan, jest budka i sześć lewa od osoby. Nie od samochodu, tylko od osoby. Yy, jeszcze raz mówię, sześć lewa, bo wcześniej tutaj wszyscy pisali, że tam za parking się jest płatny. Nie, nic więcej już nie jest płatne, yy, tylko to. No i teraz słuchajcie, pomnik czterdziestu dziewic, aż, aż czterdziestu dziewic. Yy, co te dziewice zrobiły? I od razu mówię następnie. Pamiętacie Dance of Zalongo? Kto chce się dowiedzieć więcej, to proszę odwiedzić. Zapraszamy do naszej relacji z Grecji. Jak piszecie Dance of Zalongo, to jest taniec Zalongo na kanale TajoActing, no to zobaczycie, bo historia jest bardzo podobna. Tam waleczne kobiety mm, walczyły, walczyły w okrążeniu i tak dalej, oczywiście z mężczyznami, tak? Mężczyźni zginęli, no ale kobiety, kobietom śmierć nie groziła, tylko że yy, i to jest bardzo podobnie tutaj. Śmierć nie groziła, natomiast yy, w niewolę, tak? W niewolę jako nałożnice, yy, po prostu do handlu, tak? Bo chrześcijanie w, w państwie tureckim, osmańskim <laughs> wtedy tak ładnie się mówi, no to słuchajcie, były jako, traktowane jako po prostu niewolnice. Wszystkie chrześcijanki, tak? Można było je sprzedać w dowolne regiony, dać jakiemuś żołnierzowi, który był, no powiedzmy dobry, tak, w boju i tak dalej, miał zasługi, a więc taki żołnierz dostał nie jedną, słuchajcie, no mógł mieć dużo, nie? Która jakaś bardziej urodziwa i tak dalej, no to, no to dostała. Słuchajcie, to jest tutaj ten klif, ja wam zaraz całą tę historię powiem. Chyba nawet lepiej niż przewodnik lokalny. <laughs> Nie, no ale serio, no dzisiaj taki jest świat, tak naprawdę dostęp do informacji jest niesamowity. Tu są te skały i podobnie jak tam, one są w odcieniu jak w Grecji, w Dance of Zalongo, yy, mają odcień czerwonawy, tam też i też mówi się, że to krew tych właśnie czterdziestu kobiet. Yy, z tym, że tutaj w Bułgarii jest podkreślone, że to były dziewice. Tam, tam nie, tam z dziećmi się rzuciły i tak dalej, nie? Ech. Słuchajcie, sprawa dziewictwa w chrześcijaństwie to jest, no było czymś podniesionym do rangi sztandaru wręcz. Ja tego nie rozumiem osobiście, ale nie wiem, może tylko ja. Ech, chrzanić to zresztą.
<laughs> No po prostu nie rozumiem, dlaczego tak chrześcijaństwo stawało yy, sprawy na ostrzu noża o to dziewictwo. Pff. No nic, dobra. W każdym bądź razie, słuchajcie, trzymając się za warkocze, dlatego ten pomnik taki mniej więcej jest, że one stoją jakby jedna na drugiej na tych warkoczach, nie? I ta rękę trzyma na czubku też jakby trzymając za warkocze. Yy, no, rzuciły się w morze. Znaczy one już były pojmane, nie? Ale tutaj gdzieś przytrzymywane. Kiedy to było? Dokładnie nie wiadomo. czternasty piętnasty wiek to jest wtedy najazd y, Turków na Bałkany. Y, Nie było wtedy jakiejś takiej Bułgarii. Tutaj była to kraina niezależnego władcy Dołgana. No ale słuchajcie, Dołgan, no chrześcijański władca, tak czy siak, przegrał z Turkami. Były tutaj twierdze. Te twierdze zostały po prostu przez Turków zdobyte. Bułgaria padła na, na długi czas w ręce właśnie tureckie. Każdy naród potrzeba, potrzebuje takich bohater, bohaterczyń, nie wiem, bohaterek i tak dalej, bohaterów. A więc tutaj niepodległość Bułgarii, no świetnie taki pomnik się wpisuje. Słuchajcie, klif jest rzeczywiście klifem, ostry bardzo, aż strach się tutaj zbliżać, bo on początkowo tutaj jest taki jeszcze, jeszcze trochę łagodny, po czym opada, tak jak tutaj, o widzicie, te skały. No i jedziemy zaraz dalej. Hmm. Tak, na okrągło. To po prostu te dziewice są z każdej strony. Z której strony nie spojrzycie, to zobaczycie dziewice. Mm. <laughs> No tak, no. Mm. Mógłbym tutaj długo rozprawiać, ale no cóż, no. Agnieszka mówi, a daj sobie spokój, więc, <laughs> więc dobra. Nie będę długo rozprawiał na ten temat, jak to patrzono na te, na te sprawy, bo właściwie to wiara przodków była podnoszona, tak? Sprawa wiary przodków, że porzucenie wiary przodków, pójście w, w ręce tureckie, no to wiecie, inna wiara i tak dalej, to się nie godzi absolutnie, wybieramy śmierć męczeńską, nie? To są te klimaty, czyli Bałkany, ale również Grecja, słuchajcie. Zresztą podobnych motywów jest więcej w ogóle na świecie, tak? Że oblężeni gdzieś tam na górze popełniają samobójstwo i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, czy tutaj się kiedyś ogień palił, czy nie, bo taka misa, no nie wiem. W każdym bądź razie trawa jest tutaj pokoszona, natomiast ogólnie pasowałoby z mchu te dziewice, wiecie, trochę obskubać, nie? Ale tak jak wszystko, w Bułgarii jest przaśno, ale to już nie będę na ten temat rozprawiał. Jest przaśno, jest po prostu, jest to po prostu Bułgaria. Jedziemy dalej, zobaczyć jeszcze, co tam się dzieje.
Drugim miejscem takim, i tutaj jest parking, który mówię, kiedyś pisało, że on jest płatny, ale teraz nie. No ale mniejsza o parkingi. Słuchajcie, generał Uszakow to jest. Postać generała Uszakowa, takie dzwony. W czym on się wsławił tutaj? A no właśnie, na przylądku Kaliakra, właśnie tutaj w Bułgarii, upamiętniono takim oto pomnikiem jego zwycięstwo nad flotą osmańską. Słuchajcie, no wygrał bitwę z Turkami, tak? Bitwę morską. I data jest znana, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty pierwszy. Opiszę, Uszakow, tak? Admirał Uszakow. No takie... O, właśnie. Takie nazwisko. Obejdziemy to, słuchajcie, dookoła. Zobaczymy, jaki widok. Czyli gdzieś tutaj miała miejsce bitwa morska. Bitwa morska. sześć metrów wysokości. Bitwa pod Kaliakrą nazywa się to historyczne wydarzenie. Ta bitwa, są właśnie, są dzwony. Kolumn, to, to się nazywa kolumnada z dzwonami. Pomnik Uszakowa mm, po prostu jest dla Bułgarów bardzo ważnym miejscem. Yy, obok tego pomnika Uszakowa jest również, yy, są również ruiny. Słuchajcie, jest bardzo dużo ludzi, dużo kamperów tutaj. Przed chwilą wycieczka była, także no zobaczymy, czy tu pójdziemy, bo jest też bardzo gorąco. Ale tu, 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 tu są rzeczywiście ruiny starożytnego średniowiecznego miasta oraz twierdzy. Yy, no, przechodziło z rąk do rąk, prawda? Przechodziło z rąk do rąk. Ale pierwsi osadnicy to byli właśnie tutaj czwarty wiek przed naszą erą. Oni zaczęli to miasto wznosić drewniane wówczas. Później to byli ci Trakowie najprawdopodobniej. Później Rzymianie, później z Bizancjum tutaj przyszło, tak? No, a później Bułgarzy w czternastym wieku. Ten władca Dobrotica, no ale on właśnie został podbity przez Turków. No i się zaczęło. <laughs> Także taka, słuchajcie, historia. Macie jakby, jakby słowami przewodnika. To schodź, bo mi się sturlasz kulkę.
Ty chyba też nie sięgniesz.
Ja? Jak to nie? Słuchajcie, upamiętniam. TajoActing upamiętnia historyczną bitwę generała Uszakowa.
<laughs> Okej?
No i każdy dzwon nazwisko innego walczącego, tak?
No tak, prawdopodobnie tak.
Nie wiem, w jakiego, w jakiego ty uderzyłeś.
Nie wiem.
<laughs>
Generał Uszakow, Uszakow. To był Rosjanin. To był, słuchajcie, Rosjanin. Yy, dokładnie nazywał się admirał Fiodor Fiodorowicz Uszakow, był rosyjskim oficerem marynarki wojennej. Yy, ocenianym jako, na ówczesne czasy, jako jednym z najwybitniejszych dowódców. Yy, dowodził flotą Imperium Rosyjskiego. Hmm, tak. Yy, oczywiście szlachta rosyjska, wszechstronnie wykształcony. Hmm. No i właśnie był również bohaterem wojny rosyjsko-tureckiej. Dzisiaj pomija się, jeżeli ktoś jest Rosjaninem, to najlepiej o tego to w ogóle nic nie mówić. A to był, to był właśnie rosyjski oficer. Mm. Co jest ciekawe, <laughs> generał Uszakow nigdy nie przegrał żadnej bitwy. Nigdy nie przegrał żadnej bitwy. A rosyjski Kościół Prawosławny kanonizował go na świętego. Także słuchajcie, no to jest coś ciekawego, prawda? Też tutaj niesamowity klif, nie? No i słuchajcie, Morze Czarne. No, fajnie się kąpali, fajnie w ogóle tutaj mieli.
Uuu. Cały, jaki ładny, cały klif.
I taka jest ta Kaliakra, taki bułgarski półwysep. Dzisiaj to jest, widzę, miejsce jakiejś radiostacji i tak dalej, tutaj na czubku.
Przyjeżdżajcie tutaj, bo jest naprawdę pięknie. Cudowne widoki.
Tak, tutaj sama obrona, zasieki z drutami, szlabany takie. Dobra, a tutaj mamy piękny widok. Naprawdę, bardzo piękny widok. I pamiątki.
Podobne muszelki nad morzem znalazłam, nie?
No tak.
Ale pięknie.
Tak, zaraz nagramy. Ech. Także teraz jeszcze parę urywek, jeżeli u, u, urywków tutaj z Kaliakry. Jaka mała motoróweczka, nie? Tak wysoko jesteśmy. Ta żółta tu. <laughs> Prawie jej chyba nie widzicie.
Coś mi to przypomina. Taka restauracja kiedyś była w Skale. Gdzie to byliśmy?
A tu jest taki. No i słuchajcie, żeby nie było, że nie ma coinów na Kaliakri. Suwenirna manieta. Hmm? Słuchajcie. Fajna, nie? Ale nie jest ona na blockchain, ona jest namacalna. O tutaj. I powiem wam, nie jest też złota. Nie jest też złota. Eh, daruję sobie. Za pięć lewa mam prawdziwe monety.
Nie, do muzeum nie idę.
Ale wchod swobodnie. Wolny tam.
Mm,
Tu jeszcze muzeum.
O, tu jest, tu jest ten. Chyba opisany. Nie wiem, jakaś waza.
Muzeum w jaskini. No, Medieval Fortress, czyli średniowieczna. To była w lochu średniowiecznej fortecy. No, parę ujęć może zobaczymy. Jakieś coiny jeszcze nie. Są wazy. Jak w Atenach w Muzeum Greckim. Słuchajcie. Tak, tu muszę się schylić. Chyba dawniej ludzie byli mniejsi. Jest szydło. Są haczyki. O, taki haczyk to już na niezłą rybę. A są coiny, słuchajcie. Są coiny. Mm. Jakieś dukaty. Mm. No i takie mniejsze, nie? No to powiedzmy habar, habar. Tutaj widzę X L M-y, tu są X R P. Tu malutkie jakieś tam, no jakieś tam algorandy, algosy na przykład, nie? No i inne, słuchajcie, fajnie, fajnie. A co to jest to? No, zastanawia mnie ten kształt, ale jest monstrualny. To, to, to jest tak, jakby wchodziło tutaj, nie? No, ciekawe. No, tutaj jest cała, słuchajcie. Jak to dawniej ta warownia była. <laughs> Taką katapultą to chyba Turków nie pokonano. No ale okej. Hellenistyczny. Kaliakra during the Hellens. No i też jakieś, ale już coinów nie. No i słuchajcie, znowu popiersie takie, no to nie popiersie, to cała postać tego Uszakowa, nie?
Płaskorzeźba.
Admirała Uszakowa, tysiąc siedemset czterdzieści pięć do tysiąc osiemset siedemnaście pisze, no. A więc tak, Uszakow uratował wtedy również tutaj te tereny, zabezpieczył przed Turkami. Przegrali bitwę morską. Turcy oczywiście. No i doszliśmy na sam koniec, słuchajcie. Tu jest taki łuk, ale jest kolejka do zdjęcia. Więc nada żdać.
Dużo nie ma.
A tutaj radar.
I jakiś strzelec.
No tak, on strzela do Turków, nie?
Uważaj tutaj.
Yy, tutaj jeszcze, słuchajcie, taki widok.
O, schody są tam.
Taki widok. A tam są jakieś stare schody. Ale nie ma tutaj do tych schodów dojścia. Że praktycznie, słuchajcie, jest jakieś sto pięćdziesiąt metrów w dół. Nieźle.
A kto ciekawy, niech wsadzi nos do gorącej kawy. Tak mama mówiła, lecz nam się dziś kawa taka nie zrobiła. Za horyzont ciekawość wiedzie, oj co dalej dziś będzie, oj co to dalej ukrywa. Jedziemy znów dalej przed siebie, tam gdzie prowadzi chmura na niebie. Kawa nosa nam już nie poparzy, nie poparzy, bo idziemy pomarzyć. Za horyzontem przygoda nas wzywa, oj co dalej dziś będzie, oj co to dalej ukrywa. Krok za krokiem, gdzie wiatr nas prowadzi, tam ciekawość za horyzontem się kryje.
A kto ciekawy, niech wsadzi nos do gorącej kawy. Tak mama mówiła, lecz nam się dziś kawa taka nie zrobiła. Za horyzont ciekawość wzniedzie. Oj, co dalej dziś będzie? Oj, co to dalej ukrywa? Jedziemy.
Widzicie, tutaj Agnieszka boi się wejść do środka, bo ona naoglądała się tego serialu takiego o tych Szkotach, gdzie przez kamienie przechodzili i mówię, Agnieszka, idź tutaj do środka. Ja mówię, nie, nie pójdę.
piętnastego wieku.
<laughs>